Witam wszystkich serdecznie i bardzo gorąco pozdrawiam. Już wiem, że te moje przekazy są czasem bardzo kontrowersyjne i wywołują wiele różnych komentarzy, dobrych, złych. Ale cóż, możemy się z wieloma rzeczami nie zgadzać. Mamy prawo komentować. Proszę tylko o jedno. Nie używajmy wulgaryzmów. Nasz świat, nasz język, w jakim byśmy to nie mówili, jest tak piękny, że nie potrzeba nam takich przerywników i uwidaczniania czy uwypuklania własnych słów w taki oto dramatyczny, jakby to powiedzieć, nieładny sposób. Postanowiłem spotkać się ze Stephenem Hawkinsem. I otóż to spotkanie, to co przekazał Stephen Hawking, było dla mnie niesamowite. Jego postać w ogóle jest niesamowita i gdy przyjrzymy się bardziej jego biografii, życiorysowi, tego co mówił, e, możemy śmiało stwierdzić, że to jest taki rewolucjonista, który wszystko wywraca do góry nogami, ale jeszcze mówi, że wie co robi i że ma rację. I po części ma rację. Kiedy go spotkałem w zaświatach, jeśli tak można powiedzieć, kiedy próbowałem się z nim połączyć, zobaczyłem w miarę, można by rzec, w miarę młodego człowieka, który był całkiem sprawny. Stał bardzo wyprostowany, aczkolwiek nadal niewysokiego wzrostu.
Z dużym uśmiechem na twarzy. I kiedy zapytałem się go, co by chciał powiedzieć ludzkości, czy jego wszystkie dokonania, przemyślenia e, mają tutaj, u, jakby powiedzieć, uwiarygodnienie, rozłożył ręce, tak jakby takim gestem szerokim powiedział, to wszystko zaskakuje, to wszystko trochę przeraża i to wszystko robi z nas bardzo małych, bardzo małych ludzi. Kiedy zapytałem się go, co z jego teoriami, powiedział, niektóre są słuszne, niektóre mniej słuszne. Trzeba by tu dużego wywodu. Ale dopiero teraz jakby zobaczyłem, ile świat ma poziomów. Ile świat ma poziomów. I to mi podkreślił. Albo jakbyś wolał usłyszeć, ile świat ma wymiarów. I teraz to, co jest, jest na wymiarze naszym ziemskim, jest niesamowite, ale także niesamowite jest to, co jest na drugim wymiarze, na trzecim, na tym tak zwanym duchowym, czy jak to się mówi potocznie, w zaświatach. Bo za światem tym, czyli w zaświatach. Cały wszechświat, który powstawał, powstawał wielo, wielowymiarowo i miliardy, miliardy lat zajmowało na poznanie. I muszę ci powiedzieć i wam wszystkim, tak mi rzekł, że nadal nie wiem zbyt wiele. Nadal jestem na początku drogi poszukiwań i nadal będąc tutaj rozmyślam i jakby to powiedzieć, próbuję się czegoś dowiedzieć. Myślisz, że jeżeli przekroczysz tą barierę śmierci, wydaje ci się, że będziesz wiedział wszystko, ale nadal nie wiesz nic i jesteś mały, a wtedy bardzo mały, bo zaczynasz dostrzegać rzeczy, o których nawet nie mogłeś śnić. Gdy widzisz te piękne budowle, gdy widzisz te piękne lasy, te krajobrazy, te drzewa po kilkanaście metrów wysokie, gdy widzisz to wszystko, co cię tutaj otacza, to wszystko, co do tej pory widziałeś, jest bardzo małe i mało stateczne. Chcę powiedzieć, że wszystkie rzeczy, które mówiłem o tych dziurach czarnych, są jak najbardziej autentyczne i nie były moim wymysłem. Nie będę o tym tutaj opowiadał, bo to trzeba by zajrzeć do tych wszystkich rzeczy, które powiedziałem. Ale w siedemdziesięciu procentach miałem jakąś rację, ponieważ podszedłem do tego bardzo naukowo. Dzisiaj wiem, że w tych wszystkich ewolucyjnych rzeczach brał udział Bóg. Że bez Jego energii to wszystko by się nie zadziało. I nawet jeśli nastąpił wielki wybuch, który zrobił, zrodził wszechświat, to ten wielki wybuch musiał w czymś powstać. A w czym powstał?
Kiedy mówiłem, że ludzkość była bardzo, czy w ogóle świat był bardzo taki skurczony, że to wszystko się rozrastało, to wiedziałem, co mówię. Ale to nadal w czymś powstawało i ktoś ten cały wybuch zainicjował. Dziś już wiemy kto. Tak bardzo chcę powiedzieć, że to, co zrobiłem, to, co zadziałałem dla ludzkości, dla tych, którzy żyją, e, robi wielkie wrażenie i nie żałuję ani jednego dnia. Dzisiaj, gdy jestem sprawny, gdy mogę normalnie chodzić, biegać i tak spokojnie, swobodnie oddychać, wiem, że moja misja była trudna, ciężka, ale i kontrowersyjna. Bóg naznaczył mnie szczególnym umysłem, ale także i trochę ograniczył. Być może wiedział, że ja jako wariat trochę będę za dużo mówił, czy za dużo teoryzował. Chcę wam wszystkim powiedzieć, że wszechświat jest niesamowity i składa się z wielopoziomowych różnych warstw. I to z tego powodu ciągle poszukujemy, istniejemy. Jestem na innym wymiarze. Jak to mówi się potocznie w zaświatach. Jestem na innym wymiarze i ten inny wymiar jest najcudowniejszą rzeczą, jaka może cię spotkać. A chcę wam podkreślić, że tych wymiarów jest nieskończona liczba. Bo przecież gdybyśmy bardzo w prosty sposób tylko pomyśleli, ilu ludzi już odeszło podczas te setki tysięcy lat z tej ziemi, to gdzieś muszą być. I właśnie na tych wielopoziomach one są. Poziomy są wielokulturowe, poziomy, się, poziomy są jakby historyczne, poziomy są takie, gdzie dzicy jeszcze nadal tam są i próbują e, zastanawiać się, skąd wziąć ogień. Ale są poziomy też takie, gdzie latają jakby statki galaktyczne. To są inne poziomy, inny świat, który nadal istnieje. To chcę wam powiedzieć. Szukajcie, rozwijajcie, ale jedno. Motto niech będzie z tego przesłania. Pamiętajcie, nie jesteśmy sami we wszechświecie. A liczba różnych istot żyjących, bo my się nazywamy ludźmi, jest tak wielka i tak nieprzebrana, że moglibyście się wszyscy zdziwić. Pytanie, czy są mądrzejsi od nas, trudne jest do odpowiedzi. Czy bardziej inteligentni, także trudne jest do odpowiedzi. Każda cywilizacja, każdy na swój sposób ma coś swojego.
I tu mi pomachał ręką i powiedział, że nie czas na wywody, idzie dalej szukać, bo ma co. I tak musiałem go zostawić. Być może to wszystko jest kontrowersyjne, no na pewno jest, ale te moje przekazy nie mogą być zbyt długie. Ja też nie połapię się w tym wszystkim, więc zostawiam Państwa z takim oto przekazem. Wszystkiego dobrego i do następnego spotkania.